Cześć, witajcie. Jak widzicie, kolejny wzór, który dla Was przygotowałam, jest wzorem ażurowym. Lato, więc nie będziemy dziergać warkoczy, tylko coś luźnego, coś, co można o tej porze roku na siebie narzucić. Czy to będą szersze szale, czy topy, czy tuniki z cieniutkiej bawełny. Dlatego zajmujemy się przeważnie latem wzorami ażurowymi. Ażurowe wzory, siateczki i tak dalej. Ten wzór, wzór, który tutaj dla Was przygotowałam, w sumie on jest bardzo łatwym wzorem. Ja tutaj zrobiłam trzy raporty, jak widzicie, to już można poznać, że są trzy raporty zrobione w tym przykładzie dla Was na szerokość i dwa raporty na wysokość. Dzisiaj będziemy razem y, dziergać jeden raport na szerokość i jeden raport na wysokość, z tym, że zaraz Wam powiem, ja tutaj robiłam ten wzór, znaczy ten przykład dla Was. Robiłam tak, jak gdyby był robiony, bo projekt był, zaprojektowałam sobie najpierw zrobienie komina na taką wczesną jesień, ale później z tego zrezygnowałam, a to już zostało na drutach, a więc zrobiłam tutaj bez, bez tych czterech oczek, które zaraz Wam pokażę po raporcie, bez jednego oczka przed raportem i tak dalej. A więc na to nie patrzcie. Tutaj są zwykłe raporty bez tych dodatkowych oczek, które zaraz Wam pokażę. Robiłam to włóczką online, w której mamy trzydzieści pięć procent bawełny, trzydzieści pięć procent akrylu i trzydzieści pięć procent wiskozy. Na pięćdziesiąt gram wchodzi sto czternaście metrów na druty o grubości cztery, cztery i pół milimetra. Ja robiłam to y, czwórkami. Numer koloru jest trzydzieści trzy i mierząc tylko same raporty, tak jak powiedziałam, bez tych oczek po raporcie, mam około dwudziestu czterech centymetrów. To jest jego prawa strona, tak wygląda lewa strona, typowa lewa strona. I teraz przejdziemy do szkicu. Zobaczcie, o czym, o czym yy, mówiłam Wam, yy, yy, co miałam na myśli mówiąc te oczka po raporcie. Jak widzicie, znowu w tym czerwonym kwadraciku mamy raport. To jest tylko nasz raport. Tu mamy przed raportem, jeżeli robimy na dwóch drutach, jeżeli robimy na dwóch drutach, Mamy przed raportem to jedno oczko i po raporcie cztery oczka. To znaczy, robić, robiąc coś, na przykład robicie osobno przód bluzeczki i tył bluzki, czy tam topu, czy, czy czegoś. A więc narzucacie oczka na dwa druty tylko, bo później zszyte są te boki. I narzucacie liczbę oczek, ile raportów, najpierw musicie sobie oczywiście obliczyć, ile raportów potrzebujecie na dany wasz projekt i tyle raportów na przykładowo potrzebujecie, to jest tylko mały przykład, dwa raporty na coś i narzucacie trzydzieści dwa oczka. Do tych trzydziestu dwóch oczek dodajecie te cztery oczka po raporcie, a więc macie trzydzieści sześć plus jedno oczko przed raportem trzydzieści siedem, plus dwa oczka brzegowe, które nie są zaznaczone, a więc trzydzieści dziewięć oczek musicie na, narzucić na, yy, na dwa raporty. Robiąc na pięciu drutach, na, na yy, drutach z żyłką, na, yy, jak będziecie robili komin na przykład, czy yy, wasz top od dołu zaczynając na przykład na okrągłych drutach, jak jest zamknięta robótka, to nie robicie, właśnie o to mi chodziło, nie, nie robicie tych czterech po i tego jednego przed. Robicie tylko raporty. Jeden raport, pierwszy, pierwsze okrążenie. Jeden raport, wracacie tu do tego pierwszego, drugi raport, trzeci raport, czwarty i tak dalej, i tak dalej. A następnie robicie drugie okrążenie. W drugim okrążeniu robicie oczka tak jak schodzą z drutu. Również w robótce na dwóch drutach robicie tak jak schodzą z drutu. One tutaj będą z drutów schodziły w tym przykładzie na dwa druty, będą schodziły z drutu jako lewe oczka, a więc parzyste rzędy przerabiacie na lewo. Natomiast robiąc na okrągło, na około, wszystkie oczka przerabiacie na prawo, również na rzuty. To chyba tyle. Mam nadzieję, że na tyle dokładnie Wam to wyjaśniłam. Rozpoczynamy teraz od znaczków. Tu te kreseczki na niebiesko oznaczają prawe oczka. Kółeczka na zielono to są nasze narzuty. Tu mamy dwa oczka razem ze skłonem na lewo, nie przeciągnięte, tylko dwa oczka razem ze skłonem na lewo, całkiem normalne. Wbijamy się pod tylnie ścianki. To są dwa oczka razem ze skłonem na prawo. Wbijamy się pod przednie ścianki.
Tu mamy trzy oczka razem przeciągnięte, to są te brązowe z kropeczką. Ale tak jak powiedziałam, w trakcie robótki wszystko Wam powoli yy, powiem. Także wydaje mi się, że nie będziemy mieli z tym kłopotu. Ten szkic możecie sobie oczywiście przepisać, przerysować, albo mogę Wam go na Facebook y, przesłać. Jak widzicie, y, tutaj mamy jako pierwszy y, rząd, mamy same oczka prawe. Ja parzystych rzędów nie będę z Wami robiła, bo to są tylko lewe oczka. Przerobimy pierwszy rząd, drugi rząd będziecie już robili sami, później mamy trzeci rząd, piąty rząd jest identyczny jak pierwszy, to znaczy mamy same prawe oczka i tak dalej, i tak dalej. Powoli będziemy y, dziergać. Jeżeli, y, jeżeli Wam się to znudzi, ci z Was, którzy uważają, że za dużo gadam, to po prostu wyłączyć, zostawić nas samych i później mi nie pisać zbędnych komentarzy. Dziękuję. Yy, Więc rozpoczynamy pierwszy rząd, rozpoczynamy oczkiem brzegowym, a następnie mamy to jedno oczko przed raportem, to jest oczko prawe, to są te na, na niebiesko zaznaczone. Następnie mamy wszystkie oczka, przerabiamy na prawo. A więc w pierwszym naszym rzędzie, czy w pierwszym okrążeniu przerabiacie wszystkie oczka na prawo. Same prawe oczka. Odwracacie robótkę i drugi rząd, drugie okrążenie. Przerabiacie tak, jak oczka schodzą z drutu. Tu w wypadku, kiedy robimy na dwóch drutach, wszystkie oczka przerabiamy, powtarzam to jeszcze raz, na lewo, obojętnie który to jest rząd. Natomiast robiąc na okrągło, czy to jest na pięciu drutach, czy na drutach z żyłką, przerabiamy wszystkie oczka na prawo. W tej chwili jesteśmy w drugim rzędzie i przerabiamy wszystkie oczka na lewo. Ja oczko brzegowe przerabiam również na lewo, pierwsze oczko brzegowe zdejmuję. Odwracamy naszą robótkę i jesteśmy w tej chwili w trzecim rzędzie i rozpoczynamy oczkiem brzegowym.
A następnie mamy to jedno oczko przed raportem. Widzicie, to jest to na niebiesko zaznaczone. To są prawe oczka. Następnie mamy raport i robimy jedno oczko na prawo. Następnie mamy na zielono zaznaczony narzut i kolejne te dwa oczka, które są na lewym drucie, popatrzcie. Wsuwamy nasz prawy drut pod przednie ścianki tych dwóch oczek, przeciągamy włóczkę i w ten sposób robimy dwa oczka razem ze skłonem na prawo. Kolejnych trzynaście oczek, które mamy na lewym drucie, przerabiamy na prawo. Teraz nie liczyłam. dwa, cztery, pięć, szóste i siódme, i ósme, i dziewiąte, i dziesiąte. I jeszcze trzy oczka. Widzicie, ja bardzo ciasno robię i mam naprawdę problemy. Ja się już tego nie nauczę. Umrę z tą ciasnotą <laughs> chyba. Już się nie nauczę. Gotowe. Ym, nie, to nie było trzynaście. dwa, cztery, sześć, osiem, dziesięć, dwanaście, trzynaście. I teraz mam cztery oczka po raporcie. Dwa oczka na prawo. Jeżeli wy robicie więcej raportów, to nie robicie teraz tych czterech, y, y, tych oczek po raporcie, tylko robicie kolejny raport. Dwa oczka na prawo. Jeden narzut. Czekajcie, ja chyba tutaj coś... Jedno przed, tu narzut, dwa razem. A, tam za mało zrobiłam. Widzicie, jaka ja jestem sierota? Muszę powrócić. <laughs> Za dużo gadam. trzynaście oczek, a ja zrobiłam jedenaście. No, zaraz wrócę do Was. Tak to jest, jak za dużo się gada. W tej chwili mam trzynaście oczek. Już pomyłkę moją poprawiłam, a więc jeszcze raz powtórzę Wam to. Drugi, yy, trzeci rząd. Jesteśmy w trzecim rzędzie. Jedno oczko przed, yy, oczywiście brzegowe, jedno oczko przed raportem. Raport. Jedno prawe, narzut, dwa razem ze skłonem na prawo. trzynaście oczek na prawo.
I teraz ja robię już te oczka po raporcie, a więc mam dwa oczka prawe, to są te na niebiesko zaznaczone. Przepraszam Was bardzo, ale tam zrobiłam pomyłkę na początku i wtedy jest na, oczywiście problem. Jeden narzut i kolejne dwa oczka, które mamy tutaj na lewym drucie, przerabiamy ze sobą razem, wsuwając prawy drut pod przednią ściankę, przeciągamy włóczkę i w ten sposób robimy dwa oczka razem ze skłonem na prawo. I ostatnie oczko u mnie jest oczko brzegowe, które przerabiam na lewo. Odwracacie robótkę i robicie czwarty rząd i w czwartym rzędzie przerabiacie wszystkie oczka na lewo. Piąty rząd. Jak spojrzycie na szkic, to widzicie, że piąty rząd przerabiamy wszystkie oczka na prawo. Te przed raportem, te w raporcie i te cztery po raporcie są również prawymi oczkami. A więc tutaj robimy wszystkie oczka prawe, odwracamy robótkę, szósty rząd, robimy wszystkie oczka lewe. Jesteśmy w siódmym rzędzie. Rozpoczynamy oczkiem brzegowym i jedno oczko przed raportem, które przerabiamy na prawo. Te się nie zmieniają, one są cały czas prawymi oczkami. Następnie na fioletowo mamy dwa oczka razem ze skłonem na lewo, a więc wsuwamy prawy drut pod tylnie dwie ścianki i przeciągamy włóczkę. Robimy jeden narzut, a następnie mamy sześć prawych oczek. Prawe oczka to są te, które są zaznaczone na niebiesko. Czwarte, piąte i szóste. Jeden narzut. Kolejne trzy oczka, które są na lewym drucie, teraz będziemy przerabiać. Robimy trzy oczka razem ze skłonem na lewo, przeciągnięte. Popatrzcie, drut prawy wsuwamy pod ścianki przednie dwóch pierwszych oczek, zsuwamy je z lewego drutu. Kolejne trzecie oczko przerabiamy na prawo. I te dwa oczka, które zdjęliśmy, nie przerabiając, zobaczcie, wsuwamy lewy drut pod te dwa oczka, przeciągamy włóczkę, te oczka nad tym oczkiem przerobionym, wyciągamy oczko i w ten sposób zrobiliśmy trzy oczka razem przeciągnięte i jak spojrzycie tutaj, one skłaniają się w lewą stronę. Robimy jeden narzut i kolejnych pięć oczek przerabiamy na prawo.
czwarte i piąte oczko. No i u mnie już jest, są te cztery oczka po raporcie, jedno prawe, dwa razem ze skłonem na lewo, jeden narzut i jedno oczko prawe i oczywiście oczko brzegowe. To był teraz siódmy rząd, ósmy przerabiacie wszystkie oczka na lewo. Rząd dziewiąty, brzegowe i jedno prawe przed raportem. Rozpoczynamy raport. Siedem oczek, które przerabiamy na prawo. Czwarte, piąte, szóste i siódme. Następnie jeden narzut, to są te kółeczka na zielono zaznaczone, dwa oczka razem ze skłonem na lewo i jedno prawe. Dwa oczka razem ze skłonem na prawo i jeden narzut. Po tym narzucie robimy cztery oczka na prawo. I ja już kończę, bo robię tylko jeden y, raport. Wy rozpoczynacie kolejny raport i oczko, y, oczka po raporcie przerabiacie dopiero na końcu, jak skończycie wasz drugi, trzeci, piąty, dziesiąty raport. U mnie są cztery oczka po raporcie, które przerabiam na prawo i oczko brzegowe na lewo. To był dziewiąty rząd, dziesiąty przerabiacie wszystkie oczka na lewo. Rząd jedenasty. Oczko brzegowe, jedno oczko, jedno oczko przed raportem na prawo i rozpoczynamy raport. Jedno prawe narzut, prawy narzut. Kolejne dwa oczka przerabiamy razem ze skłonem na prawo. To są te na czerwono zaznaczone. Kolejne trzy oczka przerabiamy na prawo. Dwa i trzy. Następnie robimy jeden narzut. Dwa kolejne oczka przerabiamy razem ze skłonem na lewo. To są te na fioletowo. Narzut. Dwa oczka przenosimy z lewego drutu na prawy. Teraz chyba jest dobrze. Kolejne trzecie oczko przerabiamy na prawo i te dwa nieprzerobione przeciągamy nad tym jednym przerobionym. Robimy jeden narzut, następnie dwa oczka razem ze skłonem na prawo, to są te na czerwono zaznaczone, jeden narzut i trzy prawe oczka.
Powtarzacie kolejny wasz raport, drugi, trzeci, ile ich tam macie. Ja już kończę, a więc robię te cztery oczka po raporcie. Dwa oczka na prawo, narzut i dwa razem ze skłonem na prawo i oczko brzegowe. To był jedenasty rząd. Rząd trzynasty. Brzegowe i jedno przed raportem. Następnie mamy pięć oczek, które przerabiamy na prawo. Robimy już na y, raport i pięć oczek pierwszych przerabiamy na prawo. Jako kolejny mamy narzut, to jest to na zielono zaznaczone to kółko i na fioletowo dwa oczka razem ze skłonem na lewo. Znowu narzut i jeszcze raz dwa oczka razem ze skłonem na lewo. Jedno oczko prawe. Kolejne dwa oczka przerabiamy ze skłonem na prawo, to są te na czerwono zaznaczone. Jeden narzut i jeszcze raz dwa oczka razem ze skłonem na prawo i narzut. Następnie mamy dwa prawe oczka i koniec raportu i u mnie są oczka cztery, które przerabiam na prawo, to są te cztery oczka po raporcie i oczko brzegowe. To był trzynasty rząd, czternasty, wszystkie oczka na lewo. Jesteśmy już w piętnastym rzędzie, oczko brzegowe, jedno oczko przed raportem, a następnie mamy dwa oczka razem ze skłonem na lewo, a więc wbijamy nasz, wsuwamy nasz prawy drut pod tylnie ścianki i przerabiamy dwa oczka razem. Robimy jeden narzut i dwa oczka na prawo. Następnie mamy narzut, dwa razem ze skłonem na lewo, narzut, dwa razem ze skłonem na lewo i narzut. Kolejne trzy oczka musimy przerobić teraz razem, a więc te dwa pierwsze oczka na lewym drucie wsuwamy prawy nasz drut tu pod przednie ścianki tych dwóch oczek, popatrzcie, zsuwamy je z lewego drutu, to znaczy one się przekręciły. Kolejne trzecie oczko robimy na prawo, przerabiamy i te dwa, które zdjęliśmy, przeciągamy nad tym jednym, które przerobione jest. Jeden narzut, kolejne dwa oczka razem ze skłonem na prawo, narzut i jeszcze raz dwa oczka razem ze skłonem na prawo.
I narzut. Jedno oczko prawe. I u mnie są cztery oczka po raporcie, jedno prawe, dwa razem na lewo skłon mają, narzut, jedno prawe i już jest oczko brzegowe. To był piętnasty rząd. Rząd siedemnasty, brzegowe i jedno oczko pierwsze przed raportem. Kolejnych pięć oczek przerabiamy na prawo i piąte. Następnie mamy jeden narzut, dwa oczka razem ze skłonem na lewo, narzut, dwa ze skłonem na lewo. Jedno prawe. Następnie mamy dwa oczka razem ze skłonem na prawo, to są te na czerwono zaznaczone, narzut, dwa razem ze skłonem na prawo i narzut. A następnie mamy dwa oczka, które przerabiamy na prawo i powtarzacie kolejny raport u Was. I tak robicie cały czas tyle raportów, ile Wam jest potrzeba, a następnie, tak jak ja, robicie cztery oczka po raporcie, w tym wypadku, w tym siedemnastym rzędzie są to same prawe oczka, a więc te cztery oczka na prawo i oczko brzegowe. To był siedemnasty rząd. Dziewiętnasty rząd, oczko brzegowe, jedno oczko przed raportem, które przerabiamy na prawo i rozpoczynamy raport. Jedno oczko prawe, narzut i kolejne dwa oczka przerabiamy razem ze skłonem na prawo. Następnie mamy trzy oczka prawe, jeden narzut, dwa oczka razem ze skłonem na lewo, narzut. Kolejne trzy oczka. Dwa pierwsze przenosimy bez, bez przerabiania na prawy drut. Trzecie przerabiamy na prawo. Te dwa zdjęte przeciągamy nad tym jednym przerobionym. Robimy narzut, dwa oczka razem ze skłonem na prawo, narzut i trzy oczka prawe. I u mnie są już cztery oczka po raporcie, które przerabiam w następujący sposób. Dwa prawe, narzut i dwa razem ze skłonem na prawo i oczywiście oczko brzegowe. To był dziewiętnasty rząd. Rząd dwudziesty pierwszy. Brzegowe, następnie jest jedno oczko przed raportem na prawo i rozpoczynamy raport. Siedem oczek, które przerabiamy na prawo.
i siódme. Następnie robimy jeden narzut i dwa oczka razem ze skłonem na lewo. Jedno oczko na prawo i kolejne dwa oczka przerabiamy razem ze skłonem na prawo. Robimy jeden narzut i cztery oczka na prawo. I tak powtarzacie każdy wasz raport, a na końcu robicie cztery oczka, które są po raporcie. W tym rzędzie one są oczkami prawymi. I oczko brzegowe. To był dwudziesty pierwszy rząd. No i jesteśmy już w dwudziestym trzecim rzędzie, oczko brzegowe i jedno oczko przed raportem. Następnie mamy dwa oczka razem ze skłonem na lewo i jeden narzut. Kolejnych sześć oczek przerabiamy na prawo. Czwarte, piąte i szóste. Robimy jeden narzut. Dwa oczka przenosimy, nie przerabiając na prawy drut. Trzecie oczko przerabiamy na prawo, te dwa przeniesione przeciągamy nad tym jednym przerobionym. Robimy narzut i kolejnych pięć oczek przerabiamy na prawo. I piąte. I u mnie już są oczka po raporcie. Jedno jest prawe, następnie dwa razem ze skłonem na lewo, narzut, jedno prawe i oczko brzegowe, które przerabiamy na lewo. Chciałabym jeszcze Wam powiedzieć, że jeżeli znacie inną, lepszą dla Was metodę tych oczek brzegowych, ja tak jak widzicie pierwsze zdejmuję, nie przerabiam, a ostatnie przerabiam na lewo. Jeżeli znacie inną metodę, która Wam się bardziej podoba, którą y, bardziej lubicie, to oczywiście te oczka brzegowe możecie robić tak, jak umiecie. No i zobaczcie, tak wygląda nasz szlauch. <laughs> Nie ma takiego efektu oczywiście, jak jest tylko jeden raport na szerokość, ale co chciałam Wam pokazać, że tu są te y, widoczne, te, ten zygzak taki, który robiliśmy y, w co drugim rzędzie, w sumie co, co czwartym rzędzie. I tu z drugiej strony również. Jeżeli, tak jak powiedziałam, nie pomylcie się, jeżeli robicie większą ilość tych raportów, to robicie na przykład najpierw te przed raportem i to, co jest w czerwonym kwadraciku, i dopiero na końcu, po zakończeniu, po ostatnim waszym ym, raporcie robicie te cztery oczka.
To tyle, moi drodzy. Życzę Wam miłego dziergania. Yy, prosiło mnie kilka młodych pań, młodych dziewczyn, żeby pokazać, jak narzucać oczka na druty. Ja chyba to zrobię, bo yy, mogę sobie wyobrazić, że to dla, dla tych, którzy chcą zacząć uczyć się dziergania, yy, to będzie pomocne. Serdecznie Wam dziękuję i życzę Wam miłego dnia, słonecznego dnia, żadnych upałów mocnych, słonecznego dnia. Do usłyszenia w kolejnym moim wideo. Na razie. Cześć.